Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj oferta wyprzedażowa, czyli Kia Niro, hybryda typu plug-in i rocznik 2023. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Niro, hybryda typu plug-in, hybryda typu plug-in drugiej generacji, czyli 1.6 wolnossące 105 koni, do tego silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma 183 konie i co najważniejsze 265 Nm momentu obrotowego. Akumulator trakcyjny o pojemności 11 kWh, deklarowany zasięg w trybie elektrycznym do 65 km w przypadku samochodów na felgach 16 cali. Mowa tu o wersji ML BusinessLine. Samochody na felgach 18 cali, wiadomo, felga cięższa, większe opory toczenia, deklarowany zasięg w trybie czysto elektrycznym do 59 km. Tutaj wersja BusinessLine w kolorze Interstellar Grey, rocznik 2023 i cena cennikowa 188 600 zł brutto, cena wyprzedażowa 181 tysięcy złotych brutto. 58 552 36 36. Jeśli chodzi o wyposażenie, to samochód no, prawie pełna konfiguracja. Brakuje nam tu jednego pakietu Prestige Line. Premium, przepraszam, Premium. Tak wygląda przód wersji BusinessLine. Reflektory full LED, czujniki parkowania, przód, tył, hamowanie autonomiczne dwupoziomowe, aktywny, asystent pasa ruchu, felgi 16 w tym przypadku, ale to dobrze. Co prawda samochód na felgach 18 cali będzie wyglądał zdecydowanie lepiej, ale na tych będzie niższe zużycie prądu, niższe zużycie paliwa. Tutaj gniazdo ładowania, oczywiście Type 2. Tutaj widzimy head-upa. Elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, podświetlane klamki, kluczyk oczywiście zbliżeniowy, czarne relingi, czarne wstawki, kamera. Fajnie, bo stop tutaj się ciągnie przez całą klapę. Tutaj to ciekawe, te słupki są plastikowe, a tutaj jest przelot. Zajrzyjmy do środka. Tak wygląda kluczyk. I wykończenie wersji BusinessLine. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj taka poduszeczka. Blokada tylnych szyb i elektroniczna blokada tylnych drzwi.
Cyfrowe zegary. Kierownica skórzana, podgrzewana, wielofunkcyjna. Tutaj aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, selektor zmiany biegów Shift by Wire. Tutaj jest indukcyjna ładowarka, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Fotel elektrycznie regulowany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Tutaj dochodzi nam regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Elektryczna klapa bagażnika, wyłączenie zaplanowanych ładowań, wykończenie z tyłu. Na skrajnych siedziskach mamy dwa isofiksy, podłokietnik na środku z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów z tyłu, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych w oparciach foteli. No i mamy regulację kąta nachylenia oparcia. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Ten kabel do ładowania do gniazdka 230 V, który dostajemy w cenie samochodu, maksymalnie 3,6 kW z regulacją mocy ładowania. No i tak wygląda bagażnik w PHEV-ie. Takie, bym powiedział, fajne rozwiązanie dla tych, którzy chcą jeździć na prądzie. Mają swoją ładowarkę, najlepiej fotowoltaikę, a boją się zasięgów czy podróży samochodami w pełni elektrycznymi. Deska, ambientowe oświetlenie, fotel pasażera, podgrzewane oczywiście. I Kia Niro hybryda typu plug-in Interstellar Grey. Zegary. I tu mamy już te cyfrowe zegary z opcją zmiany grafiki. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, kamera cofania, informacja z czujników. Tutaj również monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. Dwufunkcyjny panel. Ładna konfiguracja. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Możemy jeszcze sobie zmienić tą grafikę.
Pojazd, ustawienia head-upa, wysokość, przekręcenie, jasność. Tak to wygląda na szybie. No i zestaw wskaźników, motyw zestawu wskaźników zgodnie z trybem jazdy, albo mamy klasyczny A, klasyczny B, klasyczny C i dynamiczne, chociaż to nazewnictwo też się ostatnio zmieniło, czyli już wiemy, że ta nawigacja jest na pewno do aktualizacji. Nazewnictwo się zmieniło, teraz zamiast dynamicznych jest motyw powiązany z pogodą i porą dnia. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów, a osoby zainteresowane zapraszam oczywiście do kontaktu 58 552 3636. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.